Witam. Pierwszy raz na uroczysku karpiowym w tym roku. Mamy fajną pogodę, jest ciepło. Jeden minus, że wieje bardzo mocny wiatr. Siedzimy od brzegu do wietrznego. Mam nadzieję, że to przywoła nam tutaj jakieś brania, jakieś ryby. Zostajemy na noc, łowimy do jutra do 12. Jestem sam na stanowisku numer 15. Taktyka na dzisiaj to oczywiście metoda do koszyków. Pellet 3 mm, pellet 4,5 mm, dopalony kill krylem z Karela Nikla i wymieszany pół na pół z naszym Metodmixem. Do tego na haczyk kulka 12 kill krill i łowimy jedno nasze miejsce. To jest mniej więcej tutaj jakieś 50 metrów od brzegu, tak na wprost jak ta ambona. Tam. Druga miejscówka, jaką wybrałem, jaką zanęciłem, to jest tam na skosach, też mniej więcej 50-60 metrów od brzegu. Tam jak ta boja, o właśnie, w tym miejscu jak ta boja tam jest. To jest mój marker. Dobra, tak to wygląda. Poszło po 3 spomby w każde z tych miejsc, także niedużo, skromniutko zanęciłem. Woda zimna, 8 stopni. No i zobaczymy, co z tego będzie. Mam nadzieję, że noc przyniesie jakieś brania. Rozkręciły się rybki. Branie na dwóch kijach, jest karpik i jest leszczyk. Karpik oczywiście cieszy.
Jest drugi karpik. Ten już ładniejszy, fajna ryba. Piękny odjazd. Nie spodziewałem się takiego odjazdu wiosną. Piękna rolada ze szpuli. Fajna walka. No będzie pod dyszkę na pewno. Następny karpik. Pierwsza w nocy, 6,5 kg. Fajne branie znowu z odjazdem. Ładna rybka. Długo nie pospałem. Karpik numer 4. Też nieduży, maksymalnie do 7 kg. Ale fajne branie znowu i bardzo wojowniczy. Bardzo mocna ryba jak na tą porę roku. Powoli zasiadka dobiega końca. Jest 11. Od trzeciej w nocy już spokój, bez brań. Teraz jeszcze przerzuciłem zestawy. Sprawdziła się kulka Kill Krill z Karela Nikla. 4 ryby na tą kulkę. Próbowałem też wieczorem na nocną zmorę, na kryl atlantycki, ale na te kulki nic nie brało. No i zasiadka udana, fajnie, zadowolony jestem, fajnie się połowiło jak na wiosnę, to nawet się nie spodziewałem, że 4 ryby złowię. Nie za duże te karpiki, 9,5 kg, później był 6,5 kg, 6,5 kg i 5,5 kg. Ale ryby są już w dobrej kondycji, nie są już ospałe, dosyć fajnie walczą, fajnie potrafią odjechać. I fajne brania, już te brania nie są takie zimowe, tylko zaczynają się odjazdy, fajne strzały. Zobaczę, może za tydzień mi się jeszcze uda tutaj przyjechać, chociaż będzie ciężko, bo są święta w przyszłym tygodniu już, weekend. Ale może w środę mi się tu uda wyskoczyć znowu na dobę, na nockę. I pewnie też na to stanowisko. Fajne miejsce tu jest na samotne zasiadki. Fajnie można posiedzieć. No i tyle. Trzeba się pakować i jechać do domu.
Kurde, taki zasięg. 450, kurwa, Ja już nie pamiętam, ile mam.
Stary, dobry sprzęt.
Czy też 450 też? Taką? O, pięknie. No i tak. A wiem, stali tam rano. Wiem, wiem. No, tą alfą stoją, nie? No to ja widziałem alfę tylko, jak rano jechałem, to alfę widziałem. No, wiem, wiem. No bo tam teraz zrobili 40, nie? Bo tam jest... No ale nie, no wcześniej chyba nie było tam 40, mi się wydaje. Teraz... No może, no nie wiem. No takie głupki, no. Tak to już jest.
No tak to jest.
Ha. Pół metra.
Dobra, podziękował. No, kłaniam się, do widzenia.
Równo pół metra.
Pół meterka.
Przepiękny. Życiówka linowa.
O, tego wariota pasożyta jednego, bo...
No, na dnie stoją przy dnie i jest tego trochę.
No.
No.
No, można tam na ogonie też. No to jemu to tak nie przeszkadza, bo to pije z łuk.
O. O, spoko. No się chyba tego nie dostał.
Czy ja to nie jest.
Tak? Nie zdechnie ryba od tego.
Znaczy chyba, żeby miała tego multu. Znaczy ludzie tym się leczą, nie?
Mhm. No tak.
No ale potem to traci, nie?
Zabić to? Wlańca.
Hodowlańca to jest zupełnie co innego, nie?
To co innego.
To jest tak samo, popatrzcie, z linkami na przykład, nie?